Dziel się z drugim człowiekiem. Dobrym słowem, świtem, porankiem, uśmiechem, wieczorem. Pomagaj. Nigdy za wiele ciepła, bo przecież świat srogi i często ostrzy na ludzi żelazne zęby. Ale też i piękny, więc dostrzegaj kolory, muzykę, ludzi. Naucz się kolorować świat. Przeglądaj się w ludzkich oczach. Znajdź te dobre. Nie rań, nie wyśmiewaj, nie kłóć się. A gdy emocje przyniosą złe słowa, to przeproś. Nie bój się przepraszać. Kto wyciąga rękę, ten wyciąga mądrość. Kto potrafi przeprosić, ten jest mądry. Kto potrafi podzielić się pięknem, ten jest piękny. Kto potrafi cieszyć się światem, ten jest radosny i szczęśliwy. Kto potrafi odnaleźć kolory, ten sam mieni się kolorami. Kto potrafi w małych rzeczach odkrywać cuda, ten sam jest cudem.